Koko spoko. Na nic tu nerwy. Złość to przecież durnego robota. Siedzą, pierdzą to samo bez przerwy. Co mam robić? Słucham, chichotam. Dawno nie ma półek w ich sklepie. Żaden problem. Mam głowę spokojną. Ten chce dobrze, a tamten chce lepiej. Lepiej to już było. Przed wojną. Tak przynajmniej dziadek mój twierdził. On przeklinał ich w każdym szczególe. Lejdy nieraz tam siedzi, też pierdzi. I ten stragan jej także bez półek. Słucham, patrzę i bawię się grą. I zawzięciem ich durnowatym. I też czasem pierdnę. A co? Tyle warte są te ich debaty.